Cześć, witajcie na kanale Scrapkate. Widzieliście przed chwilą moment, w którym Kasia wręcza mi prezent od dziewczyn z warsztatów we Wrocławiu. To pudełeczko i to przepyszne różowe wino. Bardzo smaczne. Chociaż zapytałam się dziewczyn, co to za wino. Nie wiemy, ale fajne, bo było różowe. Tak, to był bardzo <clears throat> wzruszający moment i no, byłam kompletnie zaskoczona. Jeszcze mam od Kasi zdjęcia, ale chyba je tutaj wrzuciłam, tak mi się wydaje. Też mam nadzieję, że obejrzymy. Także winko odstawiam i już Wam pokazuję samo pudełko. Zobaczcie
Zanim jednak zaproszę Cię na dalszy ciąg filmu, bardzo serdecznie proszę o wsparcie mojego kanału. Możesz to zrobić, wybierając jedną z trzech opcji lub wcisnąć klawisz podziękuj, wybierając jedną z podanych kwot. Bardzo serdecznie zapraszam również do subskrybowania mojego kanału, polubienia filmu oraz koniecznie wciśnięcia dzwoneczka, żeby dostawać wszystkie aktualne informacje na temat moich filmów.
pudełko. Zobaczcie, jak jest przepięknie wykończone. Tutaj mamy dyndadełko z takimi morskimi, to znaczy morskimi. Tu jest konik morski, aparat i kluczyk. Super pudełko, w którym będę trzymała nie tylko kartki z warsztatów, ale też wszystkie, które mam od Was, jakieś liściki, kartki i tak dalej. Pewnie będę musiała stworzyć kolejny. Tutaj mamy śliczny shakerek, taki naprawdę duży, bo tu jest i piasek, i muszelki. Rewelacyjne pudełeczko, ono jest dość spore. I już zaglądamy do środka. Oj tak, to było mega. <laughs> Tutaj słuchajcie, nie wszystkie kartki są podpisane, więc będę chciała tutaj od razu przy okazji wywołać dziewczyny, które robiły kartki, a które się nie podpisały. Tu akurat jest Kasia Bugajska, podpisana, śliczna kartka z wyembosowanym tłem, z motylami, które uwielbiam i piękny cytat.
Nie wystarczy pokochać, trzeba jeszcze umieć wziąć tę miłość w ręce i przenieść ją przez całe życie. Piękny cytacik. No i to jest nieotwierana. Tu jest po prostu tylko Kasi naklejka jakby i cytacik. Śliczna karteczka. Kolejna po prostu kartka wow. Zobaczcie, ile tu się rzeczy dzieje. Tutaj jest buteleczka z takim złoto, żółto, no generalnie takim fajnym, jak to się nazywa, sequence, no wiecie, z takim pyłkiem. <laughs> Jezus Maria, słów mi brakuje. Tu jest w ogóle torebka, tu jest włożony taguś na zapiski i to się, słuchajcie, odwiązuje tutaj. Tu się odwiązuje, jak już pokazuję, to już pokażę wszystko. Może troszeczkę to odstawię, będzie lepiej widać. Mi będzie też łatwiej. Tu się odwiązuje i zobaczcie, się otwiera i tutaj mam zapisać sobie jakieś złote myśli. Ślicznie to wygląda, jest takie maleństwo kochane i tu się tu wkłada w tą dziureczkę. I w ogóle jak to oglądałam, słuchajcie, to wiecie, podnosiłam, przesuwałam, bo nie wiedziałam, <laughs> co się tu wyciąga, a co nie. Tutaj chyba się już nic nie wyciąga. Dziewczyny to pewnie oglądają, więc jakbym coś źle zrobiła, to mi dadzą znać. Tu jest śliczny ten spinaczyk. Otwieraj kolejne drzwi i fajna, szeleszcząca kopertka. I tutaj są, słuchajcie, też, zobaczcie, miejsce na zapiski albo na fotki, w sumie co tam kto woli. Zamykamy to tutaj spinaczem. No wchodź, mnie to. Dobra. No i z tyłu mamy właśnie pięknie wystemplowane. No i teraz ja nie wiem, od kogo to jest. Może gdzieś tutaj jest jakieś jeszcze coś, co można wyciągnąć, ale się nie chcę wyciągnąć, a ja nie chcę tego wyrwać. Może to się otwiera coś. No ja się po prostu boję, wiecie jak to jest. No my, także tutaj nie mam podpisu i bardzo bym prosiła osobę, która to zrobiła, albo mi powie, gdzie tu jest podpis, albo niech się jakby, wiecie, ujawni. No bo no przepiękna kartka, nie wiem od kogo. Słuchajcie, mam brudne ręce od tuszu, właśnie teraz zauważyłam, zaraz spróbuję je odoczyścić, bo bawiłam się drukarką i ubrudziłam łapska, także tutaj zawiążę sobie, wkładam tagusia. Dalej nie szukam, tu w ogóle są złocenia, słuchajcie, tu jest gaza, tu jest po prostu, Jezu, no, tu jest taka, ten papier wylinowy, chyba się mówi linowy, tu jest koronka, no jest piękne, ale nie mam pojęcia od kogo. Dobra, musiałam chwilę przerwać. <clears throat> Kolejna.
O, czekajcie, to jest tak. Myśl i żyj kreatywnie. Znowu motyle, one mnie znają. I znowu nie wiem od kogo. Piękna, ale nie wiem od kogo. Kochaj to, co robisz i rób to, co kochasz. Pasja jest kluczem otwierającym drzwi do radości i dostatku. David Cuschieri. Złocenia, które uwielbiam. Tu też jest taki ten papier. I co? I też nie wiem od kogo. Hala ha. O, tutaj są dziewczyny. To jest część dziewczyn, która była. <laughs> Zobaczcie, jaki mi zrobiła fajny ten. Część dziewczyn, która była i która po prostu miała awatary fajne, w sensie takie, wiecie, twarzowe, a nie jakieś tam, po prostu swoje twarze, o może tak, nie twarzowe, tylko chodzi o to, że w awatarze było twarz, a nie na przykład jakiś krajobraz albo dzieci, wiecie jak to jest, różnie to z nami bywa. Także tu mam, słuchajcie, 2, 4, 6, 8, 9, 12. Dziewczyn na pierwszej grupie było chyba 7, 18, czyli też są nie wszystkie, no ale na pewno do jakiegoś albumu będą, także to było też mega zaskoczenie. Tutaj mam taki zestaw, karta ATC i tu proszę bardzo jest napisane Iwonka Napłocha, wszystkie informacje, relaks, bardzo fajna, faktycznie relaks się kojarzy z wakacjami, Chicago. <laughs> No i łączy nas scrap, moja ukochana kolekcja, jedna z ukochanych z Zoju, kraftowe spotkanie i elementy z mojej kolekcji craft, Boże, Vintage Craft. No i nawet tu jest podpisane dla Kasi, Iwona Napłocha, także Iwonka super, podpisane pięknie, wiem wszystko. Następna znowu z kartą ATC. Super, bo ja słuchajcie, się rozkręcam w tych kartach ATC. Bardzo fajna forma, trudna moim zdaniem, bo maleńka, ale trudna, ale mamy, proszę bardzo. Agarusin. Tu jest edycja jedna z 22. Heckle Hexen. Matko, nie wiem co to. I jest zlot czarownic, tak, to był zdecydowanie zlot czarownic, ale to też jest niepodpisane i teraz jak ja kurczę w to włożę gdzie indziej, a to gdzie indziej, to ja nie będę wiedziała, kto to zrobił, więc będę musiała sobie to ja ręcznie podpisać. Świetna ona jest, kurde. Idealna kartka pod zlot czarownic. Kolejna, rób to, co kochasz. Tutaj są takie fajne jakieś tagi w ogóle z Birmaty chyba, nie wiem z czego to jest, ale bardzo ciekawe. Śliczny motylek na sizalu. Tu takie kropeczki, tutaj tak samo. O, ta się otwiera. Na pamiątkę warsztatu stacjonarnych we Wrocławiu na 20. Ania, kurczę, Ania, jak ty miałaś? Herkok chyba się nazywa Ania. I Edyta Wloka, tak? Wloka chyba mi się wydaje. Super.
Made by Ania Herkok, składanki Anki. Śliczna, prześliczna karteczka. Kolejne cudo. To jest chyba od Kaśki, jak się nie mylę. Albo też nie podpisane. No oczywiście, że nie podpisane. No to tu gadać, <laughs> no takie fajne, chyba że tu będzie podpisane. Ale to jest świetna kartka. Zobaczcie, z mojej kolekcji, metale w ogóle, spinacz prawdziwy, tutaj kluczyk. Kurde, rewelacyjna. I z inspiracją, ale fajne. Tutaj jest na ćwieku, wisi, słuchajcie, na tym, Boże, łańcuszku. Można sobie tu wyciągnąć i tu jest spinaczyk. Tu jest taki kluczyk maleńki, co jest cudne. I tutaj jest mały taguś. O, jest! Warsztaty morskie folio Wrocław. Jest! Nie ma większej wolności niż wolność bycia sobą. Kaśka. No wiedziałam, że to od Kaśki. Kasia Maro. To właśnie przez Kaśkę to całe zamieszanie. Kaśka robi tak piękne te prace. Nawet jak warsztaty moje bierze, to takie słuchajcie zrobi, że o! Piękna. Piękna. I ten motyl z tyłu. Jezus, jak one mnie znają. A to jest chyba od Ani, bo to pamiętam, też była podpisana. Śliczna z Harry'ego, Hermiona. You are magical. Zobaczcie, ona robi tak fajne clean and simple kartki. No tak mi się podobają. Mega pokolorowane. Bądź twórz czaruj. Ania. Ania Szczepaniak, papierowa przygoda. I tu jest jeszcze jedna karteczka. A to wiem, że to jest od Tosi, bo już widziałam reklamę na jej Instagramie. To mi się już skojarzyła. Przepiękna, kwiatowa. W ogóle to jest jakieś takie cudo. Nie wiem, co to jest. Tośka na pewno napisze. To jest Anita, ale ja mówię na nią Tośka. Tu też jest trójwymiarowe i jest napisane Tosiakowo, ręcznie robione przez Tosiakowo. Zobaczcie, jak to ładnie wydrukowane. No piękna, piękna. Nie czekaj, działaj. Oh yes. Także słuchajcie, to było po prostu coś niesamowitego. Jak widziałyście, beksa ze mnie straszna, ale no chyba każdy by się tak poczuł. Także bardzo Wam dziękuję. Bardzo proszę osoby, które tutaj jeszcze dały tą swoją kartkę i się nie podpisały. I oczywiście chętnie przyjmę kartki od tych osób, które jeszcze nie zdążyły <laughs> się tam dołożyć, bo z tego co wiem, to Kasia mówiła, że niektóre osoby ona tam nie miała kontaktu czy coś, że nie zdążyły, to ja czekam, moje drogie, żartuję oczywiście, nie, ale to było, no, to było obłędne przeżycie. Także bardzo dziękuję i zasługiwało na oddzielny filmik, zdecydowanie. A do tego pudełka jeszcze trafią moje pozostałe kartki, które mam i pozostałe pamiątki, które mam, jakieś listy od Was, bo tego też mam sporo. Co prawda nie w tak pięknej oprawie, więc teraz będzie miało piękną oprawę. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję.
No i cóż, widzimy się w Poznaniu. Mam nadzieję, że takich warsztatów stacjonarnych będzie coraz więcej, coraz więcej. Znowu wróci normalne czasy wrócą. No i co? I dziękuję Wam bardzo. A ja zapraszam do Poznania, a później do Kartuz i do Nikiszowca, bo tam też będziemy się widzieć. Także idę na wino <laughs> i przesyłam buziaki. Pa! A, jeszcze wrócę.